Witam wszystkich bardzo serdecznie z Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego w Gdańsku. Ponieważ pewne fragmenty nakładały się na siebie, o których już wcześniej mówiłem, a one zostały tak sztucznie rozerwane, w miejsce dzisiejszego fragmentu, który normalnie jest w tym cyklu pobudek porannych, chciałbym udzielić odpowiedzi na pytanie, które było postawione w komentarzu jakieś dwa trzy dni temu pod jedną z pobudek porannych odnośnie faraona i zatwardzenia jego serca i Boga Starego Testamentu, który jest mściwy, który czyha tylko na upadek człowieka, który wyrządził wiele zła ludziom. Takie mniej więcej były myśli, wybaczcie, jeżeli dokładnie nie zacytowałem. I chciałbym wyjaśnić tą kwestię związaną z zatwardzeniem serca faraona. Tym bardziej, że jest to temat, który od czasu do czasu powraca, dlatego myślę, że dobrze by było nagrać film właśnie na ten temat, zamiast odpisywać tylko jednej osobie. I jeżeli się analizuje ten fragment, w sumie kilka fragmentów z drugiej Księgi Mojżeszowej, to tam co rusz jest powiedziane, że ja zatwardzę jego serce, żeby nie wypuścił synów izraelskich, Pan zatwardził serce faraona zgodnie z tym, co zapowiedział i tak dalej. Więc y, mamy niezbite dowody na to, ktoś może powiedzieć, że Bóg po prostu bawił się faraonem. Faraon był tylko taką marionetką, którą Bóg wykorzystał do tego, żeby pokazać swoją moc. Zresztą nawet jeden z fragmentów bezpośrednio mówi w taki sposób. Bóg się wypowiada: ja zatwardziłem serce faraona, aby objawić swoją moc na Egipcie, żeby on wypuścił nasz lud i tak dalej. Ale musimy zrozumieć, że Pan Bóg często dostosowuje się do sposobu funkcjonowania i myślenia człowieka. Dzisiaj na pewno wysławiałby się trochę inaczej, żeby dotrzeć do człowieka dwudziestego pierwszego wieku, wieku używałby innych przykładów, używałby innych sformułowań, bardziej czytelnych dla nas. Natomiast tutaj mamy do czynienia z kulturą semicką, hebrajską i to, co dla tamtych ludzi było czytelne, dzisiaj często dla nas jest niezrozumiałe. Jedną z takich rzeczy, która ewidentnie charakteryzuje właśnie kulturę żydowską, jest to, że Bogu jako najwyższemu władcy, stwórcy wszechświata przypisuje się zarówno dobro, jak i zło. Bóg jest odpowiedzialny za błogosławieństwa, ale jest odpowiedzialny również za przekleństwa, za jakieś trudne, przykre doświadczenia. I Bóg, tak jakby można powiedzieć, w Biblii nie wypiera się tego. Na dowód, na dowód tego, że, że w taki sposób myślano, przytoczę jeden fragment, bo tutaj kilka można by było przytoczyć, ale no nie chciałbym, żeby ten film był jakiś bardzo długi.
Chcę tak króciutko scharakteryzować tą kwestię. Jakby były jeszcze jakieś pytania dodatkowe, to zachęcam do komentarzy. Na przykład w Księdze Hioba w drugim rozdziale, w wersecie dziesiątym jest napisane tak. Może od dziewiątego przeczytam. I rzekła doń jego żona: czy jeszcze trwasz w swojej pobożności? Złorzecz Bogu i umrzyj. Odpowiedział jej: mówisz jak kobiety nierozumne. Dobre przyjmujemy od Boga, czy nie mielibyśmy przyjmować i złego? W tym wszystkim nie zgrzeszył Job swymi usty. Więc co tutaj Hiob mówi? Że Bóg jest odpowiedzialny zarówno za dawanie dobrych rzeczy, jak i za dawanie złych rzeczy. I to było bardzo popularne w tamtym czasie. I więc Bóg bierze tak jakby na siebie odpowiedzialność. Mówi, tak, to ja zrobiłem, to, to jest moja wina, tak. Natomiast jeżeli się przeanalizuje dokładnie Pismo Święte, okazuje się, że zatwardzenie serca jest zawsze problemem człowieka, a nie arbitralnym jakimś wyrokiem czy wpływem Boga, gdzie nie masz nic do gadania, jesteś tylko marionetką w moich rękach i mogę cię użyć tak, jak mi się podoba. Zwróćmy uwagę na bardzo ciekawy fragment z pierwszego, z, z pierwszej księgi Samuela, z szóstego rozdziału i tam werset szósty. Jest tam historia Filistynów, którzy pokonali Izraela i wzięli do siebie Arkę Przymierza. Izraelici odwrócili się od Pana, głównie za sprawą synów Samuela, którzy strasznie grzeszyli i, i wypaczyli po prostu całą służbę ofiarniczą, w, dopuszczali się cudzołożnych związków z kobietami w, w, w przedsionku świątyni i wiele różnych innych takich grzechów praktykowali, ale później, kiedy Filistyńczycy zaatakowali ziemię Izraelitów, ci kazali przyprowadzić Arkę Przymierza i, i ta arka została zabrana. Utożsamiali z tą arką obecność Boga. Ona stała się tak jakby takim bożkiem dla nich. I Filistyni też pierwsze co skojarzyli, mówią, ojej, ich Bóg przybył do obozu. Ale ich serce było dalekie od Boga i Bóg nie mógł się przyznać do nich, nie mógł im błogosławić w walce i stąd Arka Przymierza została zabrana. Jednak Pan Bóg dotknął właśnie Filistynów takimi złośliwymi chorobami, wrzodami, zesłał na nich plagę myszy. I w pewnym momencie wróżbici filistyńscy przyszli do książąt i, i mówią takie słowa. Szósty rozdział pierwszej księgi Samuela i werset szósty.
Dlaczego znieczulacie wasze serca, tak jak Egipcjanie i faraon znieczulili swoje serca? Czyż nie jest tak, że dopiero gdy się z nimi rozprawił, w sensie Bóg, wypuścili ich, więc ci mogli odejść? I teraz przepraszam bardzo, kto zatwardził swoje serce? Egipcjanie zatwardzili swoje serca i faraon. Nie jest powiedziane, że Bóg zatwardził ich serca. I zwróćmy uwagę na to, że to poganie mówią. To nie Izraelici, to nie jacyś kapłani czy lewici się wypowiadają, tylko wróżbici filistyńscy. I oni mówią, że Egipcjanie byli winni sami tego, że mieli zatwardzone serce, a działo się to głównie za sprawą faraona. Dlatego, że to, co robi przywódca, często też wpływa na lud. Więc Biblia jest tak wspaniałą księgą, że ona sama się wyjaśnia. I na przykład w liście do Hebrajczyków w trzecim rozdziale jest kolejny fragment, który może być tutaj bardzo pomocny w zrozumieniu w ogóle tego tekstu i tego, jak powinniśmy go odczytywać, jeżeli chodzi o, o zatwardzenie serca faraona. Więc list do Hebrajczyków, trzeci rozdział i tam werset piętnasty czytamy. Dziś, jeżeli głos Jego usłyszycie, nie zatwardzajcie serc waszych, jak podczas buntu. Czego dotyczy ten fragment? O co chodzi z tym wezwaniem tutaj, które Bóg kieruje? Do kogo to było? To było do Izraelitów, którzy na pustyni buntowali się przeciwko Bogu, którzy chcieli wracać do Egiptu. I znowu, co jest tutaj powiedziane? No ja, Bóg, zatwardziłem ich serca, żeby ich wodzić czterdzieści lat po pustyni, no bo tak mi się chciało, żeby dbali o kondycję. Nie jest coś takiego tutaj powiedziane. Jest powiedziane wyraźnie o tym, że to oni zatwardzili swoje serca, oni pielęgnowali złe uczucia, oni ciągle byli niezadowoleni, oni narzekali. I nie weszli z powodu nieposłuszeństwa i niewiary do ziemi kananejskiej. Więc po czyjej stronie stoi zatwardzenie serca? Boga czy człowieka? No chociażby po tych krótkich fragmentach widać, że, że to człowiek zatwardza swoje serca, że to on decyduje o tym, żeby zamknąć to serce na wpływ Ducha Bożego, bo każdy z nas jest istotą wolną. Faraon również był istotą wolną. Dlaczego więc Bóg mówi, ja zatwardzę serce faraona?
Bóg, jako że zna każdego człowieka, potrafi prześwietlić każdego, on wiedział, że w momencie, w którym będzie dokonywał znaków i cudów, faraon będzie zbuntowany, bo on nie chce uznać prawdziwego Boga. Zresztą na samym początku powiedział, jak przyszedł do niego Mojżesz i Aaron, pamiętacie, co powiedział? A kim jest Bóg izraelski, żeby miał wypuścić jego lud? Nie znam go, a waszego ludu nie wypuszczę. Proste. Więc od razu butna postawa, arogancka, taka zamknięta. I w momencie, w którym Pan Bóg dokonywał cudów i znaków, faraon, jako że uważał się za Boga na ziemi, jako syna Boga Ra, najwyższego Boga, Boga Słońca, tak? Sobie myślał, a co mi tam jakiś Bóg izraelski będzie mówił, co ja mam robić? Nie pozwolę się złamać. I im bardziej Bóg próbował do niego dotrzeć i apelował, bo to, że Mojżesz i Aaron przychodzili i raz po raz mówili, wypuść mój lud, wypuść mój lud, to był apel Boga do faraona, żeby on się nawrócił. Myślę, że gdyby faraon się ukorzył, mógłby naprawdę oszczędzić sobie tych wszystkich plag, które spadły na, na naród egipski. Ale on się buntował. Mówi, nie, ja nie będę słuchał innego Boga. Ja jestem Bogiem, ja jestem prawdziwym autorytetem. I Pan Bóg musiał po prostu w pewnym momencie go złamać tak diametralnie i doszło do ostatniej plagi, najgorszej ze wszystkich, do śmierci pierworodnych. A nie musiało wcale do tego dojść. Podobną postawę zajął chociażby król Nabuchodonozor albo Nebukadnezar, bo można i tak, i tak mówić. Bóg go ostrzegał wcześniej, mówi, słuchaj człowieku, nawróć się, bo jak nie, to wtedy spadnie na ciebie wyrok Boży. Ale Nebukadnezar w ogóle się tym nie przejął i w pewnym momencie, po rok po tym jak Daniel go przestrzegł w imieniu Pana, przechadzał się po jednym ze swoich tarasów i mówi, czy to nie jest ów wielki Babilon, który zbudowałem na udokumentowanie mojej świetności, mojej wspaniałości? I wtedy rozległ się wyrok, mówi, ponieważ nie ukorzyłeś się przed Bogiem, twoje królestwo zostaje ci odebrane. Mógł tego uniknąć? Mógł. Ale Nebukadnezar za każdym razem pokazywał, że on jest kimś ważniejszym, kimś lepszym od Boga. Nawet jeżeli początkowo był zszokowany jego działaniem, nawet jeżeli był pod wrażeniem, mówił, wow, niesamowite. Przecież faraon też miał takie przebłyski. Mówi, no dobra, no to wypuszczę was, ale zostawicie mi dzieci i kobiety. A potem mówi, no dobra, no to możecie iść z kobietami, z dziećmi, ale zostawicie mi zwierzęta. Miał takie przebłyski, był pod wrażeniem tej mocy. Ale ostatecznie co? Nie zgodził się.
Więc to nie jest tak, że Pan Bóg mściwy, chamski, po prostu arogancki, taki nieczuły jest w, przedstawiony w Starym Testamencie, który w ogóle chce pokazywać tylko, kto tu rządzi, tak? Mówię nie, dlatego że Bóg zawsze dawał szansę. Pogańskim narodom tak samo dawał szansę. czterysta trzydzieści lat apelował do ludów kananejskich, żeby się nawróciły. czterysta trzydzieści lat, to jest dużo czy mało? I o tym mówią proroctwa Starego Testamentu. Ale ci ludzie nie chcieli słuchać tego, co Bóg mówił. Dlatego musiał ich wybić, bo ci ludzie byli zbuntowani przeciwko Niemu i nie korzystali z szansy, którą Bóg im dał. Więc Pan Bóg i w Starym, i w Nowym Testamencie jest przedstawiony tak samo, bo i w Księdze Malachiasza jest powiedziane, Bóg jest wciąż taki sam, On się nie zmienia, to jest Malachiasza trzy sześć. Ale w Nowym Testamencie też jest powiedziane, Jezus Chrystus wczoraj i dziś ten sam i na wieki. A w liście do Koryntian jest wyjaśnione, że tym, który prowadził ludzi po pustyni, był Jezus Chrystus. Jak się zestawi te trzy teksty, to co one mówią? Że Bóg jest wciąż taki sam, Chrystus jest wciąż taki sam. To nie jest tak, że w Nowym Testamencie jest Bogiem miłości, a w Starym Testamencie jest aroganckim, mściwym Bogiem, któremu lepiej nie podskakiwać. Bóg jest jednocześnie sprawiedliwy i miłosierny. I zarówno w Nowym Testamencie, jak i w Starym Testamencie widzimy i sprawiedliwość, i miłosierdzie. Nie mam teraz czasu, żeby wykazywać, że tak faktycznie jest, ale jeżeli będziecie chcieli, możemy nagrać kolejny film, w którym możemy przybliżyć sobie to zagadnienie. W Starym Testamencie jest mnóstwo Ewangelii, mnóstwo miłości Bożej, mnóstwo Chrystusa. Zresztą On sam o tym mówił. O mnie jest napisane w księgach Mojżesza i o proroków i w psalmach. Stary Testament mówi o Chrystusie i o wszystkich aspektach Jego natury. Mówi o miłości, o cierpliwości, o łasce, ale mówi też o sprawiedliwości. A Nowy Testament o tym nie mówi? Oczywiście, że mówi. Jest okazywana łaska, miłość, współczucie, ale czy jest poselstwo sądu? Czy jest ostrzeżenie przed potępieniem, przed zatraceniem bezbożnych? Czy będzie wyrok, który spadnie na tych, którzy odrzucili Boga? Jak najbardziej. Bóg jest wciąż taki sam. I to nie On zatwardza nasze serca. Jego działania mogą prowadzić do tego, że staniemy się bardziej hardzi, zamknięci, bo nie chcemy Go uznać. Tak jak faraon, tak jak faryzeusze. Ale to nie On wpływa na nasze serce i nie On je zamyka. To my decydujemy. Tak naucza Pismo Święte. Faraon w wyniku własnej decyzji, własnej nieprzymuszonej woli podjął, de- podjął właśnie starania, podjął decyzję, że nie uznam Boga Izraela, nie będę mu posłuszny.
I dlatego spotkały go przykre konsekwencje, których mógłby uniknąć, gdyby tylko się ukorzył. Jaka z tego nauka płynie dla nas? Póki mamy czas, mamy możliwość się nawrócić, mamy możliwość przyjąć Boże poselstwo, zrobić sobie rachunek sumienia, pokutować, nawrócić się, wyznać Bogu swoje grzechy. Bo to życie tu i teraz, które mamy, jest jedyną możliwością, abyśmy mogli podjąć decyzję, czy opowiedzieć się po stronie Boga, czy stanąć po stronie szatana. Jakiego wyboru ty dokonasz? Pomódlmy się. Panie Boże, który mieszkasz w niebie, z całego serca chcę podziękować Tobie za to, że Słowo Twoje samo się tłumaczy. I dziękujemy, Panie, za to, że nie ma czegoś takiego jak predestynacja w losie człowieka. Nie ma czegoś takiego, że z góry ktoś jest potępiony, albo z góry zbawiony, albo że Ty się bawisz nami jak pionkami w, w jakiejś grze. Wielokrotnie pokazałeś, że bardzo szanujesz, cenisz i kochasz ludzkość, każdego człowieka. A obraz Boga mściwego, aroganckiego, zimnego, surowego, to jest obraz, który diabeł wykreował w umysłach wielu ludzi. Biblia jest tak spójna, jeżeli chodzi o Twój obraz, zarówno w Starym, jak i w Nowym Testamencie. Ale ciężko jest nam pogodzić Boga sprawiedliwego z Bogiem miłosiernym. Staramy się to sztucznie rozdzielać, ale u Ciebie, Panie, to współgra ze sobą. My chcemy widzieć w Tobie często tylko Boga miłości, a zapominamy, że jesteś Bogiem również świętym, który domaga się sprawiedliwości, który domaga się posłuszeństwa. Pomóż, Panie, aby ta niespójność w zrozumieniu Ciebie, Twojego charakteru została nam wyjaśniona i wygładzona przez Ducha Świętego. Modlimy się o to w imieniu Pana Jezusa. Amen. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy czas, który mogliśmy spędzić wspólnie, analizując ten piękny temat. Jeżeli będziecie mieli jeszcze jakieś inne pytania, nie krępujcie się ich zadać. Nie na wszystkie będziemy odpowiadać w formie filmu. Częściej będą to pisemne komentarze, ale jeżeli będzie jakiś temat taki, który uznamy, że przyda się większej ilości ludzi, to na pewno chętnie postaramy się opracować właśnie takie wideo, abyście mogli z tego skorzystać. Zachęcam do tego, abyście subskrybowali nasz kanał Adwentyści Gdańsk, abyście lajkowali nasze filmy, również pod tym filmem. Jeżeli uznasz to za stosowne, zostaw swojego lajka, zwiększysz w ten sposób zasięg.
tego filmu i w ten sposób inni ludzie będą mogli zapoznać się właśnie z jego treścią, poznać w ten sposób Ewangelię. Jeżeli chcesz, zostaw również swój komentarz, może jakieś doświadczenie, które chciałbyś opisać. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.